Nie, nie mogę powiedzieć. <laughs>
Jest z nami Kuba Kochanowski po Mistrzostwie Europy. Może zacznijmy od tego, co się wydarzyło wczoraj, no bo powitanie na lotnisku pewnie przerosło wasze oczekiwania.
Tak, mimo że, mimo że te powitania na lotnisku stały się już dla kibiców taką małą tradycją, jak wracamy z sukcesami, to to, co się działo wczoraj na lotnisku, to w jak licznej grupie kibice się pojawili, to naprawdę przerosło moje najśmielsze oczekiwania.
Przypomniał się dwa tysiące osiemnasty rok i powrót z Turynu, bo wczoraj też z Włoch, tylko że z Rzymu.
Zgadza się, właśnie entuzjazm kibiców był bardzo podobny do tego, jak, jak wróciliśmy po, mistrzostw, po Mistrzostwie Świata, ale mimo wszystko wydaje mi się, że, że wczoraj było tych kibiców jeszcze więcej.
A jakbyś porównał samego siebie, samego Kubę Kochanowskiego sprzed, cztery, sprzed pięciu lat do tego, co było teraz, bo wtedy byłeś trochę takim objawieniem kadry, dopiero wchodziłeś do niej, byłeś taką sensacją, a teraz już byłeś jednym z liderów, no o czym świadczą chociażby twoje statystyki blokowe.
Myślę, że to jest zbyt skomplikowane pytanie, żebym dał radę odpowiedzieć na nie w kilku zdaniach. Na pewno zdaję sobie sprawę, że moja rola w drużynie z roku na rok jest coraz ważniejsza. Jestem coraz bardziej doświadczonym zawodnikiem i coraz więcej odpowiedzialności muszę brać też na siebie. I absolutnie mi to nie przeszkadza. Jak będzie trzeba, wezmę na siebie tyle odpowiedzialności, ile akurat drużyna będzie potrzebować.
Czy można powiedzieć, że główną siłą polskiej drużyny we Włoszech teraz na turnieju i nie tylko, bo też w Macedonii, był właśnie ten blok, sto dwanaście punktów?
Myślę, że myślę, że zdecydowanie tak, ale nie chciałbym tu wyróżniać kogokolwiek z osobna, bo cała drużyna mm, blokowała bardzo dobrze. Działaliśmy doskonale jako linia bloku, a nie tylko pojedyncze, pojedyncze jednostki. I myślę, że śmiało, bez, bez zawahania można powiedzieć, że byliśmy najlepiej blokującą drużyną turnieju.
A czy po powrocie do Polski już była ta chwila na świętowanie? Bo wiemy, że po tym meczu finałowym i potem po ceremonii nie było zbyt dużo czasu, plus jeszcze był powrót w niedzielę samolotem.
Nie, nie mogę powiedzieć. <laughs> Mieliśmy chwilę czasu, żeby razem usiąść i poświętować. Tego czasu yy, naprawdę w sezonie to są dwa lub trzy wieczory w całym, yy, w całym sezonie, który trwa często aż sześć miesięcy. Więc yy, jak ten wieczór już nadchodzi, to, to staramy się to świętować i celebrować, bo, bo to też jest ważne, żeby po okresie bardzo ciężkiej, bardzo ciężkiej i długiej pracy, żeby też się w jakiś sposób nagrodzić, bo, bo nie tylko forma sportowa i fizyczna jest ważna, ale głowa też jest bardzo dużym czynnikiem, który pozwala wygrywać albo przez który się przegrywa, więc o to też trzeba dbać.
No, widzimy, że było kulturalnie, bo poniedziałek lekko po godzinie dziesiątej jesteście prawie w komplecie, bo nie widziałem Bartka Kurka. Yy, też mówiłeś o tym sezonie.
Jak się odwrócisz, to, to go zobaczysz.
Okej, już Bartek Kurek też się pojawił. Mówiłeś o tym sezonie właśnie, bo w sumie to jeszcze nie jest dla was końcówka sezonu. Przed wami bardzo trudny turniej w Chinach za dwa tygodnie.
Zgadza się. Na razie o tym jeszcze nie myślimy, bo tak jak mówię, Fajnie jest każdy etap tego sezonu zamknąć taką osobną klamrą. Teraz jesteśmy tutaj, żeby celebrować to Mistrzostwo Europy. Na poważnie zaczniemy zajmować się kwalifikacjami olimpijskimi od czwartku. Wtedy spotykamy się w Spale i ruszymy już, ruszymy już z ciężką pracą. Mimo że do tej pory przywieźliśmy już dwa złote medale, to nie będzie świadczyło o niczym, bo każda, drużyn, każda z drużyn za te dwa trzy tygodnie będzie wyglądała już zupełnie inaczej i będzie się trzeba od nowa bić o to, żeby udział w tych Igrzyskach Olimpijskich sobie zapewnić.
I takie moje ostatnie pytanie, czy czujecie, że ten wasz sukces jest trochę traktowany inaczej niż poprzednie, może nawet bardziej wyjątkowo, bo w sumie wasz triumf, wasza wspaniała gra w Mistrzostwach Europy zbiegła się w czasie z nie najlepszą dyspozycją reprezentacji Polski w piłce nożnej. No i jest trochę tak, co widać po wpisach kibiców między innymi w mediach społecznościowych, że bardzo ich ucieszyło to, że mogli cieszyć się waszą grą, no bo niejako zastąpiliście im to, czego brakowało na piłkarskim boisku.
Myślę, że każdy sportowiec, niezależnie od tego, czy jest to piłkarz, siatkarz, lekkoatleta, czy, czy reprezentant innej dyscypliny sportu, my wychodząc na boisko zawsze chcemy wygrywać, chcemy dawać kibicom powód do radości, dostarczać, dostarczać tych pozytywnych emocji. Faktycznie, mimo że my teraz przeżywamy dobry okres, może, może piłkarze mają jakiś tam sportowy, sportowy kryzys, ale to jest, to jest cały sport i jestem przekonany, że oni też robią wszystko, żeby wrócić do tej do dobrej dyspozycji sportowej. Jestem przekonany też, że wrócą, a nie rozdzielał, tem, nie rozdzielał też bym nas na siatkarzy, piłkarzy, lekkoatletów. My wszyscy jesteśmy, jesteśmy sportowcami, reprezentantami kraju i, i myślę, że tak powinniśmy się, się też traktować, że każdy z nas chce, e, chce Polsce przynieść powód do dumy i wszyscy robimy, codziennie dajemy maksa, żeby to zrobić, a jakie kto aktualnie zajmuje miejsca czy wyniki w poszczególnych meczach, to jest sprawą drugorzędną, każdy daje maksa i myślę, że, myślę, że to jest najważniejsze.
To dzięki wielkie udanego i szybkiego odpoczynku i dużo szczęścia w Chinach.
Dziękuję bardzo.